Naszą rolą posłów,
Przepraszam pani posłanko, przepraszam bardzo, ale zaraz, proszę państwa, w tym głosie, który pan daje.
Szanowni Państwo,
Panie pośle, nie, przepraszam bardzo, bo chciałbym, ale Monika, mogłabyś tak dać.
dziś nie zajmujemy się tym, co każdy z Państwa sobie myśli, w co każdy z Państwa wierzy, ale tym, czy państwo polskie w końcu weźmie na siebie odpowiedzialność za miliony kobiet w Polsce, zadba o ich bezpieczeństwo, o ich zdrowie i o ich przyszłość. Naszą rolą posłów,
Przepraszam pani posłanko, przepraszam bardzo, ale zaraz, proszę państwa, pani posłanko, jakby była pani uprzejma zająć miejsce. Panie pośle Matecki, mam prośbę, niech pan nie przeszkadza prowadzić obrady. Słyszy mnie pan? W tym głosie, który pan daje.
Szanowni Państwo,
Panie pośle, nie, przepraszam bardzo, bo chciałbym, ale Monika, mogłabyś tak dać mi. Panie pośle, zwracam, halo, możesz usiąść, mogę cię prosić. Panie pośle, zwracam panu uwagę, że zakłóca pan obrady Sejmu. Panie pośle, na podstawie, proszę państwa, są takie momenty w trakcie prowadzenia Sejmu, że jest trochę emocji. Panie pośle, na podstawie artykułu 175 ust. 3 regulaminu Sejmu przywołuję pana do porządku. Rozumiem, że pan wyłączył urządzenie, rozumiem, że pan zrozumiał. Pani posłanko, bardzo proszę.
panie pośle, pan nigdy nie był w ciąży i pan nie wie, co to znaczy nosić dziecko i bać się. Więc tutaj proszę nie wychodzić mi z jakimiś moralnymi, według pana i etycznymi komentarzami. Każdy z nas będzie mógł zabrać głos w tej debacie. Ale pan nigdy nie będzie wiedział, co to znaczy bać się być w ciąży w Polsce. Więc proszę mi tutaj niczego nie insynuować. Szanowni Państwo, dziś przedstawiamy Państwu projekt ustawy, który daje Polkom wolny wybór, który mówi jasno, że każda osoba w ciąży będzie mogła otrzymać świadczenie w postaci przerwania ciąży do 12 tygodnia, zgodnie z najnowszą wiedzą medyczną i zgodnie z własną wolą. Projekt, który mówi, że po 12 tygodniu w trzech jasno określonych przesłankach ta przerwanie ciąży będzie również możliwe. Projekt, który mówi jasno, że to nie dociekanie prokuratora, ale oświadczenie kobiety wystarczy do tego, aby przerwać ciążę, która była wynikiem gwałtu i czynu zabronionego.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo.
Dlaczego kobiety przerywają ciążę? Bo chcą, bo to jest ich decyzja, która dotyczy ich ciała. Płodu nie da się przeszczepić do innego ciała. Jeżeli ktoś uważa, że tatuś może tego płodu powinien mieć wpływ na tę decyzję. Oczywiście w kochających się związkach rozmowa jest potrzebna, ale to kobieta decyduje. To kobieta ponosi wszelkie konsekwencje związane z ciążą, zarówno tą, która przebiega pomyślnie, jak i tą, w trakcie której może się coś wydarzyć. Ze zdrową ciążą, jak i z ciążą chorą, czyli z płodem, który jest uszkodzony. Zarówno z ciążą, która skończy się aborcją, jak i ciążą, która skończy się porodem i narodzinami słodkiego różowego bobasa. Za każdym razem ta ciąża obciąża organizm kobiety, to jej organy pracują na rzecz płodu, to ona może przeżywać różne stany emocjonalne związane z byciem w ciąży. 9 tysięcy kobiet przerwało ciążę w Polsce w ostatnim miesiącu. Przerwanie własnej ciąży nie jest czynem zabronionym w Polsce, jest dozwolone, jest legalne. Ale paradoksem polskiego prawa jest to, że pomoc w czynie, który nie jest zabroniony, jest karane. Jest karane 3 latami bezwzględnego pozbawienia wolności. 3 latami. To jest bardzo surowa kara za inne przestępstwa, absolutne przestępstwa. To zagrożenie karą jest znacznie wyższe. Dla kogo to jest kara? Dla kochającego męża, partnera, dla matki, dla siostry, dla przyjaciółki, która chce służyć radą, która chce służyć pomocą i kupuje tabletki, którymi ciążę się teraz współcześnie najpowszechniej usuwa. I za to, za miłość, za empatię, za pomoc, za bycie w związku, za bycie rodziną, za to grożą w Polsce w tej chwili 3 lata więzienia. To jest absolutny paradoks, skandal i rzecz niedopuszczalna. To jest coś, co musimy zmienić już teraz, natychmiast. I ja bym chciała, żebyśmy, rozmawiając na temat prawa do przerywania ciąży, zaczęli znowu mówić o kobietach. Nie już wszyscy mówią o płodach, wszyscy bardzo się interesują jajnikami, wszyscy się interesują lekarzami ginekologami oraz interesują się bardzo Trybunałem, tak zwanym Trybunałem Konstytucyjnym, co mają do powiedzenia sędziowie, co powiedział profesor Cor, co powiedział profesor Stępień. Nie, starsi panowie w garniturach nie będą mówić kobietom, co mają robić ze sobą, ze sobą. Nie ma czegoś takiego, że można sobie wyjąć płód i on będzie gdzieś indziej, nie będzie dotyczył kobiety.
To jest integralna część w tym momencie jej ciała. Rozmawiamy o życiu, rozmawiajmy o życiu kobiet. Jak to życie jest niszczone przez to, że mąż kobiety, która przerwała ciążę, podkreślam, miała prawo to zrobić, to on idzie do więzienia. Czy to jest normalne? Czy to nie jest niszczenie życia rodzin? Większość kobiet, która przerywa ciążę, już ma dzieci, jedno lub więcej. I w tym momencie członek rodziny, czasem tata tych dzieci, czasem babcia, czasem ciocia, ryzykuje tym, że trafi na 3 lata do więzienia. To się musi zmienić natychmiast. Lewica składa ustawę dotyczącą dekryminalizacji pomocy w aborcji, bo aborcje były, są i będą. Kiedyś były dokonywane różnymi dziwnymi narzędziami niebezpiecznymi, takimi jak wieszak, który stał się symbolem protestów kobiet w poprzednich kadencjach Sejmu, kiedy to prawo w Polsce zaostrzono. Polska jest jedynym krajem europejskim, w którym w ostatnich kilkudziesięciu latach doszło do zaostrzenia i tak już bardzo surowych, najsurowszych obok Malty przepisów dotyczących prawa do przerywania ciąży. To jest coś, co stawia nas naprawdę w ogonie Europy, ale też świata, bo tylko 4 kraje na świecie podjęły taką decyzję. My się cofamy. My się cofamy w wieki, w których rzeczywiście kobiety nie miały żadnej pomocy. I właśnie musimy się zgodzić na to, żeby ta pomoc nie groziła tym, że rozdziela się rodziny, rozdziela się ojców od dzieci, rozdziela się babcie oraz ciocie, czy też przyjaciółki rodziny. Ogólnodostępne dane zawierające informacje o treści wyroków polskich sądów pokazują, że w ostatnich latach za pomoc kobiecie w aborcji zostali skazani m.in. ojciec, który przekazał córce pieniądze na pokrycie kosztów jej zabiegu aborcji w klinice w Holandii. Matka, która pomogła córce wyjechać na zabieg aborcji do kliniki w Holandii i która opłaciła córce koszty przejazdu i samego zabiegu. I kolejna matka, matka kobiety, żyjącej kobiety, która zorganizowała swojej córce wyjazd na zabieg aborcji i również opłaciła jej środek transportu. Następna matka, to samo, dokładnie taki sam przypadek. Tych wyroków jest w Polsce dużo. Państwo może sobie nie zdają z tego sprawy, bo być może to jest takie podejście. Nie interesujemy się, niech sobie to kobiety załatwiają same. To jest absolutnie też destrukcyjne dla naszego społeczeństwa obywatelskiego, żeby w trudnej sytuacji kobiety pozostawić samą i Pozostawić ją samotną, przerażoną, bezbronną, w lęku nawet nie tylko o siebie, nie tylko o swoje zdrowie, z racji którego czasami właśnie jest ta decyzja o przerwaniu ciąży podejmowana, ale również z powodu lęku o bliskich, bo to im grozi odpowiedzialność karna. To jest przewrotne, diabelskie prawo. Ty nie odpowiadasz, ale twój ukochany, twoja ukochana, mama, siostra, przyjaciółka pójdzie do więzienia. To jest stawianie kobiet w takiej sytuacji. My to musimy zmienić, bo kobiety mają prawo do wyboru. Ja rozumiem, że można mieć różne opinie, światopogląd, religię wyznawaną, można być ateistą, można wyznawać też różne religie. Wszystko jest w porządku, wszystko jest okej. Mamy pluralizm i pełnię praw do wyznawania różnych poglądów. Natomiast nie ma tego prawa dla kobiet, które w swoim poczuciu mają tę decyzję podjętą i one powinny mieć prawo do decydowania. Zarówno katoliczki, które mogą nie chcieć przerwać ciąży, to jest ich wybór. A te kobiety, które chcą, również powinny go mieć. Dziękuję.
Dziękuję serdecznie.